Siema, dzisiaj jest pierwszy film po dwudziestodniowej przerwie, więc jeśli cieszy się z powrotu, to zostaw suba lub łapkę, żeby pchnąć moją twórczość dalej, będę naprawdę wdzięczny, serio. A dzisiaj będziemy krążyć głównie wokół persony byłego chłopaka Natsu, o który z dnia na dzień jest coraz głośniej za sprawą jego najnowszej nuty. Nie zabraknie też omówienia wspólnego kolabo Natsu z Nitrem, które trzasnęło i to mocno. I będzie też o paru moich teoriach, co może stać się w najbliższych dniach, więc warto obejrzeć do końca. Dzisiejszy film też jest przemontowany w inny sposób niż pozostałe, więc dajcie znać, czy taki montaż wam siedzi. No i zapraszam was do oglądania. Zanim przejdziemy do analizy persony byłego chłopaka Natsu, to poruszymy kwestię kolaboracji Natsu z Nitrem. No i co tu gadać, ta kolaboracja po prostu wypaliłaby tak czy tak, bo połączenie tak dwóch skrajnych światów ze sobą po prostu musiało walnąć mocno, bo cztery dni po premierze ta nuta osiągnęła już prawie dwa miliony wyświetleń, więc jest to naprawdę dużo i nie jeden raper może pozazdrościć takiego wyniku Nitrowi i Natsu, a cała akcja była naprawdę dobrze przemyślana, bo trzy dni przed dropem tego kawałka Natsu na swój kanał wrzuciła trailer tej nutki, żeby po prostu rozbudzić swoją widownię i żeby nakręcił się na tą nutę jakiś mini hype. No i tak też się stało i premiera się udała. Jednak tutaj nie sama premiera, a przekaz tracka jest ważny, bo w samym tekście jest dużo zaczepek lub ciekawie przekminionych wersów i na przykład Nitro nawiązał do dramy z Konopem i co warto podkreślić, tekst był w stu procentach napisany przez niego.
Nie jestem jak konop, nie rujnuję życia innym. Nie grzeszę głupotą, a w teamie nie byłem nigdy.
Samo brzmienie może nie jest najlepsze, ale pamiętajmy, że Nitro to nie raper i do kabiny wszedł jedynie na dziesięć minut. Następnym nawiązaniem były wersy o Frizie, bo jak dobrze pamiętamy, Friz chciał kiedyś wypłacić liścia Nitrowi za to, co gadał na swoich streamach o Wersow, ale finalnie do niczego takiego nie doszło.
Mam awersję do każdego, kto zachować się nie umie. Chcesz wypłacać liście, bo masz pręta w dupie.
Były też inne nawiązania ze strony Natsu o walentynkach i o friendzone i nagle okazało się, że były chłopak Natsu też wrzucił nutę o nazwie Chłopak Natsu. Na ten moment, jak to nagrywam, to jest trzy dni po premierze tej nuty i ma ona już półtorej miliona wyświetleń, więc poszła ona podobnie tak samo jak też pilki od Natsu i też cieszy się dużym hypem. I niestety nie mogę wam pokazać fragmentów tego utworu, bo jest on chroniony naprawdę dużym prawem autorskim i nawet Zebo spłakał się na Twitterze, że ma już czerwony dolar i copyrighta, więc ja nie będę ryzykował. Ale zastanówmy się tutaj, czy jest to publiczna wojna zakochanych ludzi, czy może jakaś akcja marketingowa. Według mnie jest to nic innego jak po prostu jakaś akcja marketingowa, która będzie promowała nowy projekt Natsu, czyli to słynne Natsu World.
<laughs> A dlaczego, to już wam mówię. Zacznijmy może od tego, że za kamerę w klipie Natsu i Nitro odpowiadał Kamil Zdzierak, tak samo jak w przypadku Godface Killa, tam również za kamerę odpowiadał ten sam gość. No i po prostu to nie jest przypadek, po prostu jest to ten sam wspólny projekt, który ma na celu wypromować właśnie ten nowy projekt Natsu, czy ten nowy team, nie wiem, co to tak dokładnie będzie, ale na pewno jest to po prostu akcja promocyjna. Drugą rzeczą jest na pewno ta sama kurtka Godface Killa i Nitra. Jest to dokładnie ten sam model, ale tutaj wrzucam wam shota z tego, jak Nitro wytłumaczył, jak tą kurtkę nabył i że to po prostu może być przypadek.
Odnośnie tej kurtki. Jak ja nagrywałem z Natalią tą piosenkę, ja dzień wcześniej z wami oglądałem to na yy, tą kurtkę. O, tu była ta czapka z daszkiem. Ja z wami to oglądałem dzień wcześniej. Siódmy, czyli ósmego nagrywaliśmy i była tutaj ta kurtka. I jak ja byłem, jak ja byłem na tym teledysku, to pojechałem kupić tą kurtkę. Pojechałem kupić tą kurtkę i wracam do nich. Wracam do nich na, do tego studia, gdzie było to białe tło. I tak na mnie patrzą. Patrzą na siebie, mówię, o chuj wam chodzi. Nieważne. Mówię, kurwa, co nieważne? No mów, o co chodzi. No, że ten, nieważne. Mówię, kurwa, no i tak mi powiecie, no. Mówi, że mój były sobie kupił taką kurtkę, bo teraz na różowo się ubiera. A mówię, no i co? Więc no.
Przypadkiem na pewno nie jest to, że Godface Killa, czyli Bartłomiej Wylężek, ma dwieście udziałów w Natsu World, no i po prostu gdyby była to jakaś wojna pomiędzy nimi i nagrywaliby te nuty na siebie, no to po prostu no siłą rzeczy nie widzę czegoś takiego, że pracowaliby razem wspólnie ze sobą i że on posiadałby jakiekolwiek udziały do czegoś, co jest związane z Natsu. Po prostu to się nie klei. A jakby tego było mało, to Monia z Teamu X i zresztą inne osoby tak samo udostępniały ten track u siebie na relacji na Instagramie. No więc po prostu gdyby była to jakaś kłótnia czy cokolwiek, no to nie promowaliby oni tego na swoich Instagramach, byłoby to po prostu bez sensu. Zanim przejdziemy do analizy Godface Killa, to będzie trochę o jego kawałku i sam kawałek jest naprawdę dobry. Ja go odpalałem, to się nie spodziewałem, że będzie to słuchalne. Jest to naprawdę dobrze zrobione, dałbym temu taką ocenę osiem i pół na dziesięć, max dziewięć. Produkcja jest na wysokim poziomie, klip tak samo i generalnie rzadko jest tak w tym YouTube'owym świecie, że ktoś nieznany robi jakąś nutę i da się jej słuchać. Tutaj chciałem nazwać go youtuberem, no ale youtuberem to on raczej nie był i nie jest, więc tak tego nie nazwę, ale no tak czy siak jest to dobre. W tym kawałku znajdziemy też takie jakieś ukryte smaczki, które nie przyciągły uwagi praktycznie nikogo, a myślę, że warto o nich tutaj wspomnieć. I takimi rzeczami są na przykład napisy w teledysku, które są zapisane w dwóch kolorach. Ja to interpretuję tak, że po prostu są to dwie osobowości tego chłopaka, o czym nawet sam wspomniał w tym kawałku, Cytując, w mojej głowie biją się ciągle Pan Bóg z demonem. I na przykład cały ten wers jest na różowo, a słowo demon na szaro. Czyli łatwo się domyślić, że różowy tekst oznacza dobrą osobowość Ghostface Killah, a szary tekst tą bardziej złą i mroczną. Track jest zresztą też podzielony na części, bo w pierwszej części jest bardziej taki romantyczny, taki cukierkowy kawałek w podobie Candy od Quebonafide i w ogóle czemu ten typ próbuje mieć imidż jak Quebonafide, no ale nieważne. I na przykład nie dziwię się osobom, które słuchają tego tracka i zbytnio nie wiedzą, o co w nim chodzi. Ale mając na uwadze to, że są tu te dwie osobowości Ghostface Killah, to wszystko nabiera w ogóle innego wymiaru. Bo na przykład wers taki jak razem polecieć na Marsa jest różowy, a ty z dubielem na nartach jest szary. Pierwsza część jest dobra, druga taka bardziej zazdrosna, wiecie, o co chodzi. Drugim przykładem może być Skarbie proszę błagam zostań, różowy. Chcesz wymienić Boga na randomowego chłopca, już jest szary. No i też oczywiście po drugiej części kawałka, czyli tej cukierkowej, jest ta bardziej mroczna, zazdrosna, chciwa, jakkolwiek to nazwać. I tam już klip jest wyzywający i bardziej kontrowersyjny. Więc wszystko pod te dwie osobowości się dobrze składa i myślę, że jest to ciekawe spojrzenie na ten track. I na pewno ciekawe wykonanie go, dość oryginalne i tutaj propsy dla ludzi, którzy stworzyli ten klip i tą nutę, bo wyszło to naprawdę dobrze. A teraz mówimy sobie trochę postać Ghostface Killah, bo dla wielu osób jest on po prostu nowy i anonimowy i nikt zbytnio nie wie, kim on tak naprawdę jest. Jest to oczywiście Bartek, z którym Natsu była od kilku lat, lecz rozstali się oni ubiegłego roku, więc fotki, które teraz być może wam się przewijają z ich wspólnego związku, nie są zbytnio aktualne. Bartek też nagrywał już wcześniej swoje traki pod ksywką Lil Primi i pod taką ksywką możemy znaleźć dawniejszą twórczość Bartka, która była mocno cringe'owa jak te typowe piosenki youtuberów i na przykład miał on fita na piosence Adriana Polaka Gold Digger. No nie brzmi to najlepiej, no ale wtedy też były inne czasy i inne możliwości. I też myślę, że tutaj idealnie wpasuje się wers, który Ghostface Killah przewinął w swoim tracku o chłopak Natsu i powiedział tam, co to za pojeb i dlaczego nosi maskę, pewnie się jej wstydzi przez te przypołowe akcje. I tutaj na początku myślałem, że jest to jakieś nawiązanie do jakiegoś chłopaka, z którym Natsu się spotykała, ale po dłuższym namyśle według mnie jest to po prostu o nim i o tych cringe'owych akcjach to na przykład jest taki follow-upik do jego dawnej twórczości, której się być może wstydzi. Tracków od Lil Primiego nie wyszło aż tak dużo, ale są to między innymi takie tracki jak Johnny Depp, Noc trzynaście, NASCAR, Apollo jedenaście, Drip. Nie mogę wam tutaj puścić tych tracków ze względu na prawa autorskie, ale jeśli chcecie, to możecie sami je sobie odszukać, bo wszystko jest dość łatwo dostępne, jeśli tylko dobrze poszukacie. Dzięki za oglądanie do końca, dajcie znać, co myślicie o Ghostface Killah i czy jego postać trochę namiesza w rap grze, czy jest to jakiś taki chwilowy boost i zaraz padnie i nikt o nim tak naprawdę nie będzie pamiętał. Czekam na wasze opinie i też dajcie znać, co chcecie zobaczyć w następnym filmie. Piszcie w komentarzach. Dzięki, że oglądaliście i do następnego. Siema.